No witam wszystkich, jestem pawelro jeden. Ostatnio wam obiecałem, że zademonstruję swoje wszystkie gierki na tej mapce, którą buduję. I tutaj są dwie gierki, które zrobiłem specjalnie pod tą mapkę i dwie gierki, które swoje stare kiedyś dawniej zrobiłem i po prostu tylko przerobiłem na tą mapkę, ale zademonstruję wszystkie cztery. Dobra, wchodzimy do pierwszej. To jest gra tutaj na rynku, ona się znajduje w tym największym budynku z racji tego, że mechanizm jest dosyć duży, także musiał, musiałem schować w dużym budynku. I ta gra po prostu jest troszeczkę inna od reszty, bo tu ćwiczymy swoją pamięć, raczej bardziej testujemy swoją pamięć. Tak jak widzimy, tu mamy obrazki, pod każdym obrazek przycisk, jeżeli wciśniemy na przykład drzwi, na wyświetlaczu nam się też pokażą drzwi. Jak wciśniemy szablę, to szabla. Mamy dziesięć rund. Na czym gra będzie polegała? Wrzucamy sztabkę złota i będą nam pokazywać obrazki, my po czym podchodzimy i wskazujemy, które obrazki się pokazały. Czyli włączymy, jak na samym początku będzie bardzo łatwo, później będzie coraz trudniej. Zaczynamy grę. Pierwsza runda. Drzwi. Dobra. Drzwi były, tak. Drabinka i spodnie. Przechodzimy do sprawdzania. Jeżeli będą trzy uderzenia bębny, to znaczy, że źle sprawdziliśmy, źle zaznaczyliśmy. Nie musimy po kolei pokazywać. Druga runda. T N T, łuk i buźka. T N T. No, dam na odwrotnie buźka, bo nie musimy po kolei. Łuk. Jakbyśmy wskazali za dużo, to też by nam wywaliłoby nam nas z gry. Nie możemy popełnić żadnego błędu. Sprawdzamy. Runda trzecia. Kwiatek, kijek, kowadło, drzewko. Kwiatek, kijek, kowadło, drzewko. Dobra, sprawdzimy. Ja w sumie zatrzymam. Może zrobimy taki, no na przykład jest teraz następna runda. Dobrze, ja to ogólnie zatrzymam, przejdziemy do następnej, no do końcówki już gry samej, żebym pokazał, pokażę wam, jaka jest końcówka. Jeszcze zrobimy krótki rzut na mechanizm. Dobrze, jestem ponownie, teraz przechodzę do dziesiątej rundy. Jeszcze tylko dam jeden symbol. Płotek. No i sprawdzam. Będzie dziesiąta runda.
Kwiatek. Łuk. Szabla. Spodnie. Drzewko. Kowadło. Siekiera. Płotek. T N T. Dobra. Na pewno były spodnie. Szabla. Drzewko. T N T. Kwiatek. Płotek. Wszystko po siebie. Siekiera. Łuk. I chyba kowadło. Dobra, teraz sprawdzę, czy jestem bogatym człowiekiem, czy nie. Tak. No i przeszłem, ale przyznam wam się szczerze, że troszeczkę uszukałem, jak <laughs> nagrywałem. Ale to tak... Ja to znam, to chyba mi wybaczycie. Dobra, to już możemy sobie wejść na rynek, teraz przejdziemy na następny, ale zanim przejdziemy do następnej gierki, jestem już bogatym człowiekiem, mogę sobie wejść do ekskluzywnego sklepu. Dobrze, tak wygląda ten sklep ekskluzywny ze zbrojami. No i tutaj mamy bardzo fajną zbroję za trzydzieści pięć sztabek, za jedyne trzydzieści pięć sztabek. No i troszeczkę uboższą za piętnaście sztabek. No chyba zaszalejemy, nie weźmiemy tą zbroję sobie za trzydzieści pięć sztabek. Yy, wezmę sobie tutaj. Dobra, to tak nie będzie tak. trzydzieści cztery wrzucę, żebyście to widzieli, że to chodzi poprawnie. I nie wyleci nam zbroja. Jak padnie trzydzieści cztery, czyli nie można oszukać ich. Wpadła trzy i wpadła ta trzydziestą piątą wrzucamy. No i mamy wypasioną zbroję. Yy, teraz przechodzimy do następnej gierki. I następna gierka jest w kanałach, to jest oczyszczalnia ścieków, której mamy tutaj, o, jeszcze te kanały nie są dokończone. Kanały są bardzo duże, także zatrzymam i jak dojdę to ten, to włączę. O co chodzi z tymi kanałami? No miasto zainwestowało w nową oczyszczalnię ścieków, niestety hordy zombiaków nie, nie pozwalają pracować tam pracownikom tej oczyszczalni i są cały czas atakowane. Naszym zadaniem będzie ochrona pracowników. Ta mapka to była kiedyś zrobiona pod tytułem Obrona zamku, teraz jest obrona oczyszczalni. Jesteśmy na tej oczyszczalni.
I gra oczywiście musimy, żeby zacząć rzucić, musimy rzucić sztabkę złota. Już niektórzy na pewno znają tą grę. Wcześniej ją zademonstrowałem, ale jest parę przeróbek. W każdym razie gra jest powtarzalna i można grać. No i teraz tak, wrzuciłem sztabkę złota i straciłem. Dlaczego? No bo nie jest włączony tryb, yy, tryb bojowy. Jest pokojowy, łatwy i musimy wrzucić jeszcze raz sztabkę złota. Wtedy rozpoczniemy grę. No i gra się zaczyna, to będzie pierwsza runda, mamy osiem rund do obrony. Tam są pracownicy. No widzicie, stoją, niestety zombiaki już atakują. Także tutaj łuki, szable pójdą. Ja oczywiście, że gram na kreatywnym, to mi tu nic nie zaszkodzi, ale w normalnych warunkach nie będzie już tak fajnie. No i te ataki będą dosyć intensywne. No, obroniliśmy pierwszy atak, bardzo łatwy był, tak jak na początku mówiłem, ale tu nie obroniliśmy, chociaż nie wiem dlaczego oni tam wyszli z boku. No nieważne. Ja chyba tutaj się nie zresetowałem gry ostatnio. I nasz zamek jest no poważnie uszkodzony. No zamek, nasza oczyszczalnia, czyli kreska życia już została dotąd naruszona. Tu taki krótki może na mechanizm rzut, ale tutaj nie będziemy się pogłębiać za bardzo. A ja coś zobaczę tylko. No, czas jeszcze mamy trochę. Włączymy tylko drugą rundę. Zobaczycie, co się stanie, jak nie obronię zamku. No, oczywiście to fajnie się gra we dwóch, bo jeden może tutaj też, o, tutaj są bonusy. Jak wtrafię to będę mógł, ja oczywiście pokażę się wagonik tam. Będę mógł wykorzystać tutaj w tym wypadku na przykład zielone wsparcie artyleryjskie, to czyli będziemy mieć tutaj przyci-, oj, atakują, ale zobaczymy, czy z drugiej strony idą też. No też. Dziwne, chyba tam się źle zresetowało, bo w pierwszych rundach to się nie otwierało, ale niestety teraz to się otwiera i my sami nie damy radę. No, jak i słyszymy tą smętną muzyczkę, to zna-, znaczy to, że nie, nie ochroniliśmy tej czyszczalni ścieków. I w starej wersji to wybuchało, tutaj nie, tutaj nie wybuchnie. Tylko po prostu trzeba poczekać i się odnowi gra, będziemy mogli dalej bronić zamku. Dobra, przechodzimy do następnej gierki. No jesteśmy przy następnej gierce. Tu mamy y, tą bramę, którą kiedyś demonstrowałem. Otworzymy ją.
I możemy iść. To też jest moja stara gierka, którą kiedyś zrobiłem, ale tutaj znacznie ją przerobiłem, także też ją zademonstruję. Nie zapomniałem wspomnieć, że przy tamtej mapce przeczyszczanie ścieków ona najwięcej zarobi, tam jest chyba około stu dwudziestu sztabek złota, tutaj chyba około osiemdziesięciu. I na czym polega? Wchodzimy do opuszczonego części miasta, to miasto jest skażone, naszym zadaniem jest oczyścić. No tak na razie sobie wymyśliłem. <laughs> Jedna sztabka złota. No to wrzucamy tą sztabkę. Tu jest nasz licznik, który będzie liczył nasze punkty. Każdy wagonik zestrzelony będzie policzony. Musimy zestrzelić minimum, żeby zarobić osiemnaście punktów. A możliwe mamy do dwudziestu jeden, czyli możemy trzy pudła mieć. No idziemy. Na pewno też niektórzy pamiętają tą moją gierkę. Ale troszeczkę dałem tu klimatu, trochę tych zarośli. Wygląda to bardziej tak napuszczone. I nie ma przed, przede wszystkim podkładek naciskowych. Na command blokach to jest ustawione. Zrobiliśmy strzały, strzelamy i mamy punkcik jeden. Zamknęło się. Mamy parę sekund na reakcję. Teraz jak będziemy tu chodzić w tym miejscu, już nam się nie włączy to, nie otworzy się. To jest tylko jedna szansa. Ja znam już będzie strzelać, to już po prostu przygotowany jestem. No i też do nas tam strzela coś i nie trafiłem tym razem. Jak zobaczycie, wrócę się i już nam to się więcej nie włączy. Także mamy tę szansę. A, no, nie pamiętam gdzie, z której strony to się miało otworzyć, ale to już za późno. Tu też będzie uwaga, trzeba uważać, bo strzela. No i też za późno. No, bardzo słabo strzelam, także się nie popisuję za bardzo. No i wiadomo, że z tego nic nie będzie. Dobra, ja tutaj już to nie będę demonstrował mapkę, jak będziecie grać kiedyś, to sobie sami zobaczycie całość. Przechodzimy dalej. No i dobrze, jesteśmy teraz przy ostatniej gierce, którą chcę wam zademonstrować. Są to wyścigi konne. Ja tam pokazałem kiedyś kawałek tej gierki, ale ona nie była wtedy jeszcze dokończona. I to już jest wybudowana specjalnie pod tą mapkę ta gierka. Tutaj się ścigamy z koniami. Oczywiście możemy grać pojedynkę samemu. Gra jak zwykle kosztuje sztabkę złota. Wrzucamy.
No możemy zacząć. Jeżeli staniemy na płytki naciskowe, brama nam się otworzy, ale czas zacznie się liczyć w momencie, kiedy przekroczymy y, linię tą. I tak, na, tak samo nasz kolega, który będzie grał bieg obok. Będziemy się w czasie biegu widzieć. Aczkolwiek nie musi równocześnie wystartować, mu czas się liczy osobno i mi, nam osobno. My musimy trzydzieści, no można tak powiedzieć, to nie są sekundy, bo jednak troszeczkę mi ten mechanizm y, lagował. Jeżeli dałem, bardzo skróciłem czas, to są trochę dłuższe. Musimy, no dajmy, nazwijmy to trzydzieści jednostek yy, czasowych, o może tak. Nieokreślonych na razie czas, ale musimy przed trzydziestą a tutaj wrócić. Dobra, wchodzimy na naszego konika. A, musimy przygotować łuk, bo będą pokazywać się wagoniki. Zestrzeliwując je, po prostu będziemy sobie robić przejście. Co on nam tak? A co ty tak nie chcesz jechać? Co? O co tu chodzi? Aha. Jesteśmy przywiązani. Zaraz, jak się go rozwiązuje? A, a, no. Ale się zamotałem. No dobra. No dobra, nieważne. <laughs> Dobra, sorry. Dobra, lecę. No i to właśnie pudło. To moglibyśmy jeszcze ewentualnie przeskoczyć. Jest ładnie. Otworzyło się nam przejście. Tak pamiętacie, kiedyś mówiłem, że to miał być wyścig dla świnek. Przerobiłem to dla koników, bo weszła aktualizacja z koniami. I przebudowywałem to. I tu mamy z daleka, możemy strzelić. Pięknie trafione, jak zobaczycie tutaj otworzy, świnka otworzy oczy i poleci jej woda z buzi. Mapka nie jest ogólnie trudna. Tu jest najtrudniejszy element. Musimy unikać strzałów ognia, kul ognia. I tu konika może zabić. I dlatego właśnie potrzebna mu... Ajajajajajajaj. Niedobrze, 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 bo nie przeżyję tego. Za bardzo sobie wziąłem bokiem, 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 bokiem. Nie. Teraz już leć, proszę. Nie wiem, jeszcze się palę, to nie wiem, czy przeżyję to. Dobra, udało się, udało się. Widzicie, że jest ciężko, łóżka zostało. I tu będziemy musieli trochę poskakać. Udało się. Tu możemy slalomem albo, żeby oszczędzić czas, skoczyć. Ja właśnie nie oszczędziłem czasu. Musicie na własne ryzyko. A ja wcześniej przestrzeliłem.
No, mamy sprintu. Może jeszcze tu coś dorobię, jeszcze parę jakichś przeszkód, bo nie jest na razie za trudna ta mapka. Tu możemy zarobić osiemdziesiąt sztabek złota. No i ostatni sprint. I zobaczymy, czy zdążyliśmy przed czasem. trzydzieści... Zaraz tam się to dobrze zresetuje. czterdzieści. No niestety nie zdążyliśmy. Ale trzydzieści jest możliwe, bo ja przebiegłem dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć. Jak widzieliście, tam się zatrzymywałem raz. Też źle przeskoczyłem. No także... Ale ogólnie to nie jest trudne. Dobrze, jeszcze podejdziemy do jednego miejsca. Oprócz tego zarabiania można podjąć uczciwą pracę, ale jak to mówią, na uczciwej pracy to się można tylko garba dorobić. No ale jest taka możliwa zawsze na, możliwość, bo zawsze nam może zabraknąć trochę złota. No i tu mamy na wsi pracę, do, dam pracę, wchodzimy. Co on może tu zaoferować? Za złowienie i usmażenie dwudziestu ryb otrzymasz sztabkę złota. No to powiem ci wam, wam że no, łowienie ryb, dwadzieścia ryb, żeby złowić, to trzeba no, trochę więcej niż cały dzień tu posiedzieć minecraftowy. Także no musicie się napracować, no ale jest taka ewentualność, zawsze można też szabrować. Dobra, teraz robimy taką mały, małe przeliczenie. Zatrzymam. No dobrze, na zakończenie zrobimy takie krótkie podsumowanie. Ile można zarobić, ile stracić. I od razu z góry mówię tutaj, że no zrobiłem pewną zmianę. Do zamku nie wejdzie się za dwieście pięćdziesiąt sztabek złota. Po prostu to zostanie usunięte. Żeby wejść do zamku, trzeba zdobyć status obywatela. A żeby zdobyć status obywatela, trzeba kupić dom o wartości trzystu pięćdziesięciu sztabek złota w mieście. Oczywiście ten dom, który kiedyś demonstrowałem. <clears throat> Po wejściu, zakupie tego domu możecie, no zdobywacie status obywatela. No i dobra, robimy teraz obliczenie. Turniej łuczniczy możemy zarobić siedemdziesiąt osiem sztabek. Na konikach osiemdziesiąt, tam gdzie ćwiczymy pamięć sto, oczyszczanie ścieków sto dwadzieścia i opuszczone miasto dziewięćdziesiąt sztabek złota. Łącznie zarobimy czterysta sześćdziesiąt osiem sztabek złota. Z tym, że wy, żeby wejść do miasta musimy zapłacić, jak pamiętacie, sześćdziesiąt sztabek złota. No i żeby zdobyć status obywatela w celu wejścia do zamku, no musimy kupić ten dom, czyli trzysta pięćdziesiąt sztabek, razem daje nam czterysta dziesięć sztabek. Zarobiliśmy czterysta sześćdziesiąt osiem, odejmiemy, zostaje nam pięćdziesiąt osiem sztabek. Ale pamiętajmy, że każda gra kosztuje sztabka i zakładając, że no przejdziemy to za pierwszym razem wszystko, musimy pięć sztabek odliczyć. No to jest tam bardzo optymistyczna taka Bardzo optymistyczny scenariusz. To zostanie nam pięćdziesiąt trzy sztabki. No oczywiście odejmiemy do tego zbroję, odejmiemy do tego łuki, strzały, to też musimy zakupić, no i jakieś jedzenie, ale możemy też zdobyć. No ale też trzeba pamiętać, że no jak pokazałem przed chwilą, jest też możliwość zarobienia. Ciężka praca, <laughs> czasochłonna, ale jest możliwość zarobienia, a oprócz tego plądrowanie. W mieście będzie co plądrować, będzie trzeba, ale to będzie dużo takich skrytych, skry, skrytek, skrytych skrytek, masło, masło maślane. Dużo skrytek, trzeba po prostu będzie chodzić, szukać, no jak nam zabraknie pieniędzy. No to nie wiem, czy to nie jest za dużo pieniędzy, czy za mało zarabiacie, możecie mi napisać, co o tym sądzicie. A na razie ja wam dziękuję. To chyba będzie ostatni pokaz tego miasta, już nie będę go więcej pokazywał, przechodzę teraz już naprawdę do zamku i tam zaczynam już tak wchodzić na poważnie, tu jeszcze tylko małe sprzątanie zostaje. Dzięki wam, na razie, cześć.